No to jedziemy. Trzaskowski jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, czyli podlega panu Tuskowi. A co pan Tusk zrobił dla przeciętnego Polaka? No, proszę, teraz zaczynamy wyliczać, jak on spełnia swoje obietnice wyborcze. I co? I my mamy głosować na zastępcę Tuska? Mamy sprawić, żeby zastępca Tuska był jego prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej? Toż to, proszę Państwa, zupełny absurd. A nigdy w życiu tak nie może być, żeby Trzaskowski był prezydentem.